Siemanko wszystkim, z tej strony Pęczek, witam was w kolejnym odcinku Bieda Składu na moim kanale. Jak widzicie, nasza sytuacja w lidze szóstej nie jest za ciekawa, mamy dwie wygrane i dwie porażki, tylko 6 punktów na koncie, no i brakuje nam 4, żeby zapewnić sobie utrzymanie w tej lidze, no i dzisiaj będziemy o to utrzymanie walczyć. No i co? Przechodzę do pierwszego spotkania. Tradycyjnie pierwsze spotkanie rozegram sobie składem z Serie A, jak widzicie nie wprowadziłem tutaj żadnych zmian, szukam przeciwnika. No i dobra, udało mi się znaleźć mojego przeciwnika. Tradycyjnie zagram sobie w białych koszulkach. O, on gra chyba 5 obrońcami. 83 overalla, 100% zgrania Sweaty, Dumbia, Emenike. Trzema obrońcami jedna gra. No faktycznie trochę Sweaty. Dobra, zobaczymy, czy uda się go pokonać. O, i Barbo, czyżby zadziałały na niego moje obelgi? Gol! Najlepsze to było, że ja i Barbo nie podawałem, tylko strzelałem, ale okej, gol to gol. I Vidal, tak samo pracowity jak w rzeczywistości. I piękne podanie do Mertensa, Mertens. I tam jest karny! I tam powinien być karny, ale dobra, jest gol. Na szczęście Ibarbo to strzelił, ale tam powinien być karny i tak. <laughs> No i fajnie, Gervinho, brawo. Co ty zrobiłeś? No i to przez Gervinho mamy teraz taką, a nie inną sytuację. Gigi Buffon nie wyciągnął tego i mamy 2-1. Co za matą, kurczę. Z Wybrzeża Kości Słoniowej. Biabiani. No nie, jak można było tego nie wykorzystać? Ale Vidal tu wymanewrował obronę. Żółta kartka za coś takiego powinna być. Aha, no i przy piłce Mertens. I Mertens. I mamy 3-1, cudowny strzał z woleja. Znaczy z rzutu wolnego po prostu. Mertens to jest jednak Mertens. Aż zobaczymy sobie powtórkę, zobaczymy Mertens. Długo się zastanawiał, czy oddać strzał, czy nie, ale w końcu oddał perfekcyjny strzał przy prawym słupku, jeszcze z innej perspektywy. Zobaczmy to uderzenie, no naprawdę. No dobrze, po prostu zrobił to prawidłowo i zdobył bramkę. Koniec pierwszej połowy, wygrywamy 3-1. Zobaczmy sobie statystyki. Tak naprawdę wyrównany mecz, ja mam troszeczkę więcej szczęścia, strzeliłem więcej goli, przechodzimy do drugiej połowy. Biabiani, Biabiani, Biabiani i gol 4-1. Cóż za imprezka. <laughs> I Barbo. I Barbo. I mamy 5-1. <laughs> Chyba mój przeciwnik już się troszeczkę poddał. I pięknie podanie do Ibarbo. Ibarbo. Do Biabianiego. I Biabiani z najłatwiejszą łatwością. 6-1. Dziękuję. Nie. Uuu. No nie! Biabiani! Kolejne dośrodkowanie i gol! Gol, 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 7-1. <laughs> 8-1. Żenada. <laughs> No i dobra, sędzia zakończył w końcu to spotkanie, oszczędził mojemu przeciwnikowi kolejnych upokorzeń. Widać szczęśliwy, wcale się nie dziwię, cały zespół mimo gwizdów publiczności schodzi radosny do szatni. No graliśmy na wyjeździe, więc no zespół został wygwizdany. Mecz zakończył się wynikiem 8-1. 8-1. Po prostu jakiś kosmos. W pierwszej połowie worek z golami nie za bardzo się rozwiązał, ale w drugiej to już totalny pogrom i Barbo z zawodnikiem meczu, chociaż uważam, że dużo lepiej spisał się Vidal, Mertens i Callejon. No i Biabiani też naprawdę świetny mecz rozegrał. Zobaczmy sobie statystyki. 15 strzałów, 10 celnych i aż 8 bramek. Naprawdę niesamowite spotkanie w wykonaniu naszego składu z Serie A. Zobaczmy na naszą zdobycz punktową. 9 punktów, brakuje mi tylko jednego do utrzymania się w lidze szóstej. Zagrajmy kolejny mecz i idźmy po ten jeden punkt, a najlepiej po 3. No i co? Tradycyjnie drugie spotkanie zagram sobie składem z Barclays Premier League. Tutaj zaszła jedna zmiana, tak jak ostatnio niesamowicie zdenerwował mnie De Gea, został sprzedany i na jego miejsce wszedł Lloris. Niesamowity bramkarz z Tottenhamu. Zawsze jak nim grałem, grało mi się z nim znakomicie i mam nadzieję, że dzisiaj też spisze się świetnie. No i dobra, udało mi się znaleźć mojego drugiego przeciwnika. Gra w koszulkach Juventusu Turyn. 83 oceny ogólnej, 100% zgrania na ataku Tevez, Gervinho i Shaqiri. Pogba, dobry skład z Serie A. Naprawdę dobry. Chociaż nie ma prawego obrońcy, ale dobry. Remi. Remi! No, to był Elia, przepraszam. Elia. Elia! No Jezu, kolejny strzał wybroniony. Pięknie podanie do Remiego. Tam się troszeczkę obrona pogubiła. Remi! Aaaa!
I Remi, Remi, masz prędkość, masz prędkość. Remi! I kolejna piękna interwencja mojej obrony. I teraz piłka do Remiego prostopadła. Remi, Remi! Jest gol w końcu, w końcu 1-0, 37 minuta, Remi w końcu się przełamał. Tak, tak, 3 punkty chcę mieć. Theo Walcott, Theo Walcott, masz prędkość. No kto cię, Evra? Dobrze, dobrze, powalczył. Theo Walcott powalczył. Theo Walcott! No nie! Poprzeczka! Jaki to by był piękny gol! <clears throat> I znowu tam Walcott niekryty, pięknie mi to radar pokazał. Theo Walcott, Theo Walcott, Theo Walcott! Słupek! Nie ma dobitki! Co tu się dzieje? Co się dzieje w tym meczu? No i mamy koniec pierwszej połowy. No niesamowicie emocjonująca pierwsza połowa. Masa strzałów. 13 strzałów, 7 celnych mojego przeciwnika, tylko jeden. Ale nie mogę zmieścić tej piłki w siatce. No raz mi się udało, ale teraz Theo Walcott. Kolejna cudowna, piękna akcja. Wcześniej poprzeczka z jego strony. Niesamowicie pracowity mecz w jego wykonaniu. No i czekamy na drugą połowę. Z niecierpliwością czekamy na drugą połowę. Do Remiego. Remi! No nie! Kolejny strzał obok bramki. Coutinho! <laughs> Jak się złożył, ale spalony. Szkoda, ja pierdzielę, jaki to by był gol. Kevin, odebrana mu piłka. Nie powiem, że z łatwością, ale na pewno są piłkarze, którym trudniej się odebiera piłki. Remi! Dobitka! Gol! 2-0, 77 minuta. W końcu coś wpadło. W końcu. I Elia. Elia, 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 Elia. Ale nie, moja zaliczona bramka to jest najlepsze. Mamy 3-0 w 90 minucie. Właściwie jak to wpadło? Zobaczmy. Elia tutaj do środka powalczył. Aha, niby Coutinho to strzelił, okej. Jak? A, odbiło mu się od kolanka. No dobra. Gol to gol. A mój przeciwnik odłożył pada. Znowu. No dobra, no to ja biegnę na jego bramkę. Jeszcze se podam. Remi. <laughs> Przepraszam was, wiem, że nie powinienem tego robić, ale <laughs> odłożył pada, no. Trudno. Jego strata.
No i mamy koniec drugiej połowy, a zarazem tego spotkania wygrywamy. Chyba mogę spokojnie powiedzieć, że bez większych problemów 4-0. Oddałem na pewno dużo więcej strzałów. Nie wiem, czy on oddał jakiś strzał w drugiej połowie. Zaraz zobaczymy sobie statystyki, jak tylko jej się nade mną ulituje i właśnie przerwię te powtóreczki. No zobaczmy. Zawodnikiem meczu został Gianluigi Buffon i tutaj nie jestem zaskoczony, bo oddawałem masę strzałów i masa tych strzałów albo była niecelnych, albo była prosto w niego, albo je po prostu wyjmował. No oddałem 22 strzały, z czego 12 celnych, on oddał 3 strzały, z czego 0 celnych. No to mówi wszystko o tym spotkaniu. Mamy 12 punktów, czyli zapewniliśmy już sobie utrzymanie w lidze szóstej. Zaraz przyjrzymy się dokładniej tabeli. Tak, mamy 12 punktów, brakuje nam tylko 4 do awansu, a 7 do zdobycia mistrzostwa Ligi Szóstej. 4 mecze do końca, więc jest szansa zarówno na awans, jak i na mistrzostwo, więc tutaj nie ma jeszcze sensu niczego przekreślać. A tymczasem cóż, mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Naprawdę dzisiaj był grad goli. Ile łącznie zdobyłem? 12 bramek w dwóch meczach. <laughs> Więc naprawdę dobry dzień dzisiaj jest. Dobry dzień. Mam nadzieję, że wieczorne otwieranie paczek przyniesie też wspaniałych zawodników i również będzie szczęśliwe jak te dwa mecze. A tymczasem trzymajcie się i do usłyszenia.